Mam depresję, ale dlaczego? Dlatego, bo pokazuję swoją wioskę. Ale nie, że jestem chory, tylko po prostu bez choroby, tylko że no nie czuję radości. Bo muszę wam pokazać swoją wioskę, ale no, moja wioska, tak. Piękna wioska. I pokazuję wam teraz. Będę wam ją przedstawiał. To tak, tutaj są nasze postacie. Widzicie? Zadymiarz Shelly, zadymiarz Shelly. Co? A to jest zadymiarz śmieć. A to jest zadymiarz Amber. No tak, to jest akurat w real. Tak, tyle mam akurat. A tutaj mam, oj, no dużo. Mój kolega ma. Bardzo. Szyld Sigma, Mumble. O, ale my do tego nie wracamy, bo są bardzo duże kłótnie. Dlatego. A to są star dropy. I teraz trochę się nacieszę. Muszę się trochę nacieszyć. Co dropnę? A! A! Już mam dwa otwarcia. Nie. Proszę, by legendarny. Idź. Właśnie dlatego. Taka postać. Tu były książki. Tu można dropnąć. Na przykład beznadzieja. Właśnie. Że nic. Ale to już jest, nikt tutaj nie podchodzi w ogóle. W sumie co ja tutaj robię? Mapy wam nie pokażę, bo nie mogę. Bo wtedy mnie mój kolega zabije. Bo nie mogę tutaj wchodzić. Nawet prezydenci nie mogą. I jeszcze zrobiłem to. Taką pizzeryjkę, w której po prostu jest przeznaczony dla prezydentów i dla widzów, czyli dla was. Dla was będzie taka pizzeria, będziecie mogli sobie wybrać, jaką pizzę chcecie, macie chwilkę. Pizza El Pasto 10 zł. Pizza z ananasem 1 zł. Capricciosa 16 zł. Czyli najlepsza pizza mojego kolegi. Kolejna Margherita, czyli moja najlepsza pizza. To chodzimy. Pizzeria FNAFa. Tutaj jest ogromne logo. Tu jest budynek nasz. Dobra. To w ogóle jak chcecie zobaczyć, to patrzcie. Ja to robiłem z kolegą akurat. Ale przyznajcie, ładnie to wyszło. Bardzo. Jestem z tego aż dumny, że takie coś zrobiłem. Serio. Piętro czwarte.
No, tutaj są stół, piór, Nela. Nie pytajcie się, dlaczego to się nazywa Nela. Wiecie dlaczego? Nie wiem. Po prostu tak nazwałem, aby po prostu przypominało kota. Aha. No jak? Nela. Nela to jest pies. <laughs> Nela to jest pies. Paliona. Ale dobra. Kapibara! To jest psiur, kapibara, stół, Nela. No. Widzę, że się polubili, dlatego, no. Polubili się. Tu jest toaleta, nie wiem czemu z oknami, ale takimi przyciemnymi. I tutaj macie taki widok fajny tam. Potem sobie pójdziemy na basen, spuszczamy kibel, no. To schodzimy stąd i spadamy kaprycioza! Tak, nasze to są takie garaże u nas. No. Idziemy gdzieś indziej. Mój kolego, nie bądź zły, że wchodzę do twojego auta, ale aby było szybciej. Tutaj jest takie miejsce, no, tu się parkuje, tu są do skuterów. Słuchajcie, jak to auto pierdzi nawet. No. To wchodzimy do innej strefy. To, no, to jest autostrada, więc jedziemy. No. Tam jest Ikea, szpital, sąd Narodowy Polski. Ale dobra, <laughs> nawet nie wiem, czy coś jest. I szkoła, żaba. Ile tam było gigabajtów? A, no. I pokażę wam salę. Wszystkie. Znaczy ta szkoła jeszcze jest nie cała dopracowana, ale no, chociaż zobaczcie. To żłobek, to jest takie przedszkole. No. No. W którym światło wypadło, było zamknięte. Dobra. No taki żłobek, to może sobie wagonikiem. Kolejne. Nie pytajcie, czemu tu jest ketchup. Już to posprzątam. Woźda! Posprzątaj ten ketchup z podłogi. Nam pani od kuchni rozlewała ketchup. Niebezpiecznie tutaj.
To chyba by było w inną stronę. Okej. Dobra, bo ta szkoła jest trochę rozwalona. Wiem, ale to jest kafeteria. Taka sobie. Stół dla nauczycieli, stół dla nauczycieli. Tutaj no. To są też razem stoły dla sekcji. Czy nie wiem, czy to jest ten kanał, że mam opowiadać o tym aż. To idziemy do następnego. Teraz sala. Ale w sumie zacznijmy od sklepiku szkolnego, gdzie można sobie kupować pałki. Tutaj nic nie ma ciekawego. Dobrze o tym wiem nawet. Po co ja by tam się chować. Klasa pierwsza C. Co temat? Jak obsać kibel? Po pierwsze, sika się w dechę, bierze się <laughs> tak, bierze się szczotę, wija się o nią kibel. Drugie, bierze się tyle, aż kibel wybuchnie. Wystarczy zjeść kepsa ostrego bardzo. No i tak tutaj uczyli. No. To jest takie spóźnienie, ale ja nie pokażę nazwisk imienia. W ławkach nic nie ma ciekawego. Idziemy. I może to temat. A, właśnie też wybuchło coś. <laughs> Kurde. Też trzeba zadzwonić po tych budowlańców. Ej. Słyszeliście to? Ej, słyszeliście to? Ej. Ej. Nie. Nie, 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 nie. Tylko nie teraz. Słyszeliście tam ten dźwięk? To było takie... To był dźwięk Herobrine'a. To ja lepiej stąd spadam. <laughs> Ratujcie mnie! Pomocy! A ja nie żartuję, nie żartuję. Spadam stąd. Nawet nie patrzę się na golemów. Ja tam nie pokażę wam, bo nie mogę. Słyszeliście to? Co to było? To zakopa, to statua. Warta jakieś tam miliony, biliony. Co to było? Słyszeliście to? Tam. Po prostu ten, przewińcie se do tego momentu i tak się... I nikt nie gada. Znaczy po prostu powiedzcie komuś, aby nic nie mówił i wtedy to słyszycie. Takie...
Serio. To był taki stres. Ale serio. Co to było? Teraz idziemy na... Tutaj. Więcej wam nie pokażę niestety. Ale pokąpmy się. Pokąpiemy się. Trochę to jest moje auto. Mój kolor ulubiony to jest żółty, ale czemu to jest czerwone? No, nie zmienia się. Już niech taki będzie. Czerwony nie jest aż taki zły. Tak jak ten kepuć. Idziemy dalej. Będzie trzeba się przebrać na kąpielówki. Co to było? Takie... Co to było? Takie... Co to było w ogóle? Nie wiem. Co to jest? Co to jest man? What does that mean? Co tutaj kurde robi Shulker Box z cubem? Nieważne. Przebieramy się. Idziemy się pokąpać. Na przykład może się podbijamy. Ej, dobra, podbijamy się. Jam, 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 ui. Teraz poskaczemy. Bum! O! W dach się przyrąbałem. Aż. Dobra. Teraz idziemy do jacuzzi. No tak. Uwaga, jak się wejdzie, to się nie... Pod wodę to się nie wyjdzie. No. Ale już tak nie jest, więc potem usunę. Popatrzcie, nie można wyjść. Więc lepiej użyć drabinki. Tutaj, to trzeba użyć lepiej drabinki, aby wyjść. To będzie takie... Ale się dało postać, ale w sumie nie. Dobra. Więc tu miałem... Nie wiem, czy mamy to zepsuć, a tutaj mamy szamponik. To wycelujemy. To jakoś... O, jesteśmy w szamponiku. Pokażę wam. Jesteśmy w szamponiku. Się szamponujemy. O, teraz to ta pora. To najlepsze. Popatrzcie, tutaj się wchodzi po schodach i patrzcie, jak to fajnie wygląda. Oh yeah, boy. W ogóle ostatnio nie wyprawy na Mount Everest, to trochę zginąłem, ale zrobiłem dużo węgla. Ła! Gdzie ta? Ty, bo ja ginę. Ginę. Ginę.
Wstrętna baba. Wiesz, co się stało? To baba mnie pobiła. Ała. A w ogóle to baba się sama walnęła. No ale dobra. Chociaż się pokąpaliśmy, ale nie. Pójdźmy na Mount Everest. Jak chcecie zobaczyć Mount Everest, to zapraszam. Będzie bardzo fajnie. Będzie bardzo fajnie na survivalu. Trzeba się uczyć survivalu, to będzie taka fajna wyprawa. Od tego aquapark Kapibary jest. Tam jest baza z KBD i... Ale będzie jeszcze part drugi z pokazywania w sumie. Ale to nie wiem, czy będzie dziś. Jeszcze będzie taki jeden krótki film. Serio, bardzo mały. A, tutaj idziemy. I wiecie, jak chcecie zobaczyć Mount Everest, to tam jest Mount Everest. Ale sobie pokopmy trochę węgla, tak do staka. I ta góra jest w ogóle taka zwykła, niezwyczajna. Wiecie czemu? Dlatego, bo na tej górze można znaleźć bardzo dużo węgla, tak jak tego, żelaza. A, to tak. Tam jest taka baza, ale czy czynna trochę. No, nic ciekawego. To wspinamy się na Mount Everest. Coś ciężkie całkiem. I w ogóle nie wolno tutaj, wiecie czego robić? Nie wolno niszczyć, czyli Mount Everest. Wiecie? Nie wolno stawiać żadnych bloków. Wiecie? No. Bo to jest karalne wtedy, bo wtedy się niszczy góra świata. Znaczy, no, największe arcydzieło, pana. Na pewno nie będzie arcydzieło, ale taki największy, takie no, wiecie, pamiątka.
Dlatego nie wolno tego niszczyć. Można śnieg jakby sobie ułatwić śniegiem rozwalając, ale żadnego tam nie można. No jesteśmy na Mount Everest i czy widok jest bardzo fajny? No, myślę, że nie, ale jakbyście zobaczyli tak w dzień, no to jest taki niefajny, ale time set night. Taki widok jest warty tego. Patrzcie. Taki warty jest. To już będzie koniec. Nie gadam nic. I wpatrujcie się w pioseneczkę, którą może słyszycie, lub w widoki. Ała! Bye, bye.